Medytacja MANAWA. Moment mocy jest teraz. Usiądź wygodnie. Zamknij oczy. Uświadom sobie, gdzie jesteś. Umieść się w czasie i przestrzeni. Czujesz, jak dotykasz podłogi. Czujesz ubranie na ciele. Słyszysz docierające do ciebie głosy. Czujesz powietrze w pomieszczeniu. W tej chwili nigdzie nie musisz iść, niczego robić. Po prostu jesteś tu i teraz. Skoncentruj się teraz na oddechu. Czujesz, jak powietrze wchodzi do płuc i wychodzi z nich. Staraj się poczuć powietrze w nozdrzach podczas wdechu i wydechu. Jeśli przeszkadzają ci jakieś myśli, nic nie szkodzi. Możesz zamienić każdą z nich w pięknego motyla i odesłać w przestrzeń. Niech leci wolny swoją drogą. Dźwięki otoczenia się wyciszają. Skupiasz się już tylko na moim głosie i oddechu, na tym, co płynie z twojego środka. Istnieje tylko teraz. Nic innego nie ma znaczenia. Zapraszam cię do odwiedzenia pięknego miejsca. Weź głęboki wdech, ponieważ wraz z wydechem teleportujesz się. Wdech, wydech. Stoisz teraz pod olbrzymią bramą. Przyjrzyj się jej uważnie.
Jesteś tylko ty i brama. Oglądasz ją z każdej strony, zaciekawiony jej budową. Od ciebie zależy jej kształt, kolor, może i smak. Brama może być zrobiona ze wszystkiego, o czym pomyślisz. Może przybierać rozmaite formy. Jesteś bardzo skupiony i uważny. Doświadczasz tego momentu i żadnego innego. Znajdź teraz w bramie klamkę. Naciśnij. Spraw, by wrota się otworzyły. W jaki sposób otwiera się twoja brama? Jaki dźwięk wydaje? Obserwuj. Brama otwiera się coraz bardziej i bardziej. Odkrywa przed tobą swoją niewyobrażalnie piękną krainę. Wrota stoją otworem, a ty widzisz tajemniczy ogród, najbardziej bajkowy, jaki można sobie wyobrazić. Każdy chciałby choć przez chwilę być w takim ogrodzie. Rozpoczynasz wędrówkę po krainie baśni. Czujesz się bezpiecznie, beztrosko, fantastycznie lekko. Podziwiaj egzotyczną przyrodę, finezyjne rośliny, olśniewające kolory. W tym ogrodzie jest wszystko, czego zapragniesz. Są góry i morza, oceany i lasy, wodospady i pustynia. Nieograniczona przestrzeń.
Wybierz sobie jedno miejsce, w którym chciałbyś przez chwilę odpocząć. Usiądź teraz i zamień się w uważnego obserwatora. Co widzisz ze swojego miejsca? Co czujesz, siedząc akurat tu? To miejsce jest wyjątkowe, ponieważ przepełnia je moc teraźniejszości. Oddychając tym powietrzem, napełniasz się też uwagą i skupieniem. Przybywa ci sił witalnych. Jesteś bardzo skoncentrowany i dzięki temu nie tracisz energii na myśli, które zabierają cię w podróż po przyszłości czy przeszłości. Odczuwasz radość z tej chwili, w której jesteś. Zobacz, ile rzeczy się dzieje akurat w tym jednym momencie. To bardzo optymistyczne i radosne doświadczenie. Być tu i teraz, w tym miejscu i czuć to, co czujesz. Całkowicie pochłonęła cię ta chwila i żadna inna. W tej pięknej przestrzeni pojawia się teraz postać. To ty, ale z przeszłości. To ty, którego myśli często galopują jak szalone, codzienność pędzi, przynosząc różne sprawy. To ty rozproszony przez tysiące filmów, jakie wyświetlają się w twojej głowie. Ty z przeszłości. Ty z przeszłości zatrzymujesz się i patrzysz zafascynowany na siebie w ogrodzie. Podziwiasz to skupienie, uważność i głowę wolną od myśli. Podoba ci się ten spokój, jaki od ciebie bije. Zastanawiasz się, jak to możliwe, że myślisz tylko o tym jednym momencie. Podchodzisz do siebie skupionego. Przysiadasz na chwilkę i prosisz o radę. Jak uciszyć swoje myśli w życiu codziennym? Jak się uspokoić i jak skupić na tym, co jest, a nie na wielu różnych sprawach? Jak nie wybiegać za bardzo w przyszłość i jak nie wracać ciągle do tego, co było.
Postaraj się usłyszeć odpowiedź. Co ty, zrelaksowany, skupiony na odczuwaniu teraźniejszości, możesz poradzić pytającemu? Może to być jeden wyraz, może całe zdanie, a może coś zobaczysz. Ogarnia cię spokój i pewność, że od teraz już będziesz żył uważniej, że od dziś chcesz się skupiać na życiu, które trwa, a nie na tym, które już minęło albo które dopiero przyjdzie. Od teraz przez większość czasu będziesz w chwili obecnej. Zaczniesz odczuwać coraz więcej siły witalnej i energii do działania. Od teraz będzie ci łatwiej złapać wewnętrzną równowagę. Dwie wersje ciebie siedzą obok siebie i podziwiają widok. Przepełnia cię spokój i radość z tego, co widzisz. Właśnie zsynchronizowałeś się, scaliłeś. Jest ci bardzo dobrze. Pooddychaj jeszcze przez chwilę, czerpiąc radość z tego momentu. Powoli czas wracać. Żegnasz się ze swoim miejscem mocy. Wędrujesz w kierunku bramy, którą wszedłeś. Już wiesz, że drzwi były zaproszeniem do krainy teraźniejszości, w której chcesz przebywać jak najczęściej, gdziekolwiek się znajdziesz. Weź trzy głębokie oddechy. Poczuj siebie siedzącego w pomieszczeniu. Usłysz dźwięki. Poczuj rzeczywistość tu i teraz. A kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy. Witaj w nowym życiu, gdzie obecność jest kluczem do cieszenia się z teraźniejszości.